No i cześć siemaneczko, witam, kolejny krótki, szybki filmik z trasy. Jesteśmy już, można powiedzieć, w połowie autostrady albo i kawałek dalej. Generalnie już mamy bliziutko do domu, w miarę powiedzmy. Jakoś to zleci. E, pokażę wam małą ciekawostkę. Słuchajcie, tak pomyślałem, szybki patent na filmik, nie? Spójrzcie sobie na licznik. Ile mamy dziennego przebiegu? czterysta sześć, tak? Obydwa liczniki, jeśli chodzi o dzienny przebieg, zerowałem w tym samym miejscu. I oba maluchy nam przejechały ten sam dystans, bo jeden za drugim jedzie, także generalnie nie ma tu żadnej różnicy, no może tam ewentualnie by kilka metrów, tak? Tam mamy czterysta sześć, tu mamy trzysta dziewięćdziesiąt. Ni chuja nie rozumiem tego, bo jakby nie patrzeć, to już szesnaście kilometrów na dystansie około czterystu. Także różnica jakaś tam jest, jest jakaś mała rozbieżność. Ciężko powiedzieć, który bardziej się pokrywa. Mi się wydaje, że mimo wszystko ten z żółtego, chociaż yy, mimo tego, że ma felgi trzynastki założone, a ten ma fabryczne dwunastki, bo jakby nie patrzeć, polegałem nieraz na tym liczniku tutaj i powiem wam, że no pokazywał zazwyczaj prawidłowo, powiem wam, na przykład jak jakiś dystans tam był wyznaczony, to ten dystans faktycznie się pokrywał z tym, co jest na liczniku. Chociaż na przykład teraz tym, jak jechałem, patrzyłem na przykład na zjazd do stacji, to też mi się kilometraż zgadzał, więc kurwa nie rozumiem, o co tu chodzi, nie mam pojęcia, naprawdę, no. Rozjeżdżają się te kilometry o jakieś, mówię, w tym momencie szesnaście kilometrów. No ale oba auta jadą dzielnie. Powiem wam, że na autostradce tak koło dziewięćdziesięciu licznikowych on sobie daje radę, tylko jest kurwa głośny tak, że normalnie aż uszy zatyka czasem. Ale jest okej. Dojedziemy do domu już niedaleko. Także do zobaczyska, trzymajcie się i cześć.